W tej wakacyjnej, pięknej scenerii z nad Wisły zapraszamy Was na <clears throat> czytelnicze podsumowanie sierpnia.
Lipca może.
A może nawet i lipca. Kochani, dzisiejszy odcinek będzie bardzo, bardzo wyjątkowy, ponieważ w myśl czytam dla rozrywki czytaczowa postanowiła opowiedzieć Wam w tym miesiącu o tym, jak to nie czytała, albowiem gdyż, bo i ponieważ znajdowała inne rozrywki.
Nie będę o tym mówić, wstyd mi.
Ale czemu ci ma być wstyd?
No nie, no jednak współprowadząc kanał książkowy, powinno się chociaż jedną książkę miesięcznie czytać, tak jak było do tej pory.
A ja jednak uważam, że prowadząc kanał książkowy też jesteś człowiekiem. Jesteś zobligowana do tego, by człowiekiem być i nic co ludzkie nie być powinno tobie obce.
Nie, jesteś molem książkowym.
Czyli konsole PlayStation i inne rzeczy nie powinny tobie być obce w żadnym wypadku, dlatego też nie jest to wstydem przyznać, że nie przeczytałaś niczego w ubiegłym miesiącu.
No i... Ale to nie jest prawda, że niczego nie przeczytałam. Nie przeczytałam do końca. Taka jest prawda. Bo zaczęłam czytać moje wyzwanie jajkowe z zeszłego miesiąca, czyli witamy...
Tak. Nie przeczytałaś swojego wyzwania jajkowego? Patrzcie, nie przeczytałaś wyzwania jajkowego.
<laughs> Nie do końca. Na tym etapie już zostało mi niewiele do końca, ale spoko, vlog będzie. Jeszcze mam chwilę, żeby doczytać i dograć ostatnie <laughs> vlogi.
Tak. Ale jak mogłaś? Ja rozumiem nie przeczytać czegoś innego, ale wyzwania jajkowego.
No, wiem, kpina i w ogóle, ale no, wiesz.
Jak mogłaś?
Ja rozumiem, że mógłby ktoś zarzucić, kto spełni swoje wyzwanie, ale ktoś, kto również nie spełni swojego wyzwania, nie poddał się mu, jest bardziej w głębokiej D niż ja, chyba nie powinien się odzywać, prawda?
<clears throat> Przejdźmy do początku szczęśliwej wiadomości.
No właśnie, no.
Co nas czeka?
On też nie przeczytał swojego wyzwania jajkowego. Tyle chciałam powiedzieć.
Cicho, cicho, bo nie chciałem, żebyś się czuła gorsza.
Tak. No.
Przejdźmy do rzeczy istotnych i najistotniejszych. 10 sierpnia. Co się wtedy wydarzy? Już tłumaczysz.
10 sierpnia zapraszamy Was na nasz zlot w Bydgoszczy, który odbędzie się na ulicy Rynek, Stary Rynek 24 w Bibliotece Wojewódzkiej. W Bydgoszczy oczywiście.
Tak, w budynku Wojewódzkiej Biblioteki, Wojewódzkiej i Miejskiej Biblioteki Publicznej.
Za długa nazwa, chciałam w skrócie, wiadomo, Stary Rynek, to tam innej biblioteki nie będzie, no.
Tak. Słuchajcie, wiele razy prosiliście nas o zlot, żebyśmy się spotkali, więc w Bydgoszczy będzie taki zlot 10 sierpnia. Startujemy o godzinie 9, trwamy do godziny 13:30, a jeżeli będziecie zainteresowani, będziemy trwać nawet później. Jakie atrakcje, to wam się właśnie teraz wyświetla na ekranie. A teraz przystąpmy, aż słowo mi z ust nie wychodzi, do naszych książek przeczytanych.
Twoich książek.
Szeptucha, Katarzyna Berenika Miszczuk. Cudowna szeptucha, cudowna książka, słowiańskość. Oczywiście wiem, zaraz będziecie tutaj pieklili się, że autorka postanowiła nie poddać Mieszka I chrztowi, chrztu, nie ochrzcić Mieszka i stwierdziła sobie, że będziemy żyli w kraju pogańskim w XXI wieku.
Sztowi.
Abstrahując od tego, autor jest Bogiem, autor może wszystko. Szeptucha to jest świetna książka, świetny romans, bo jednakowoż tutaj romans jest. Może jeszcze nie aż tak wyraźny, ale czuć go już wyraźnie. Mamy bogów słowiańskich, mamy słowiańskość, jest jajo, jest charakter.
Jajo?
Jest. Także ja zamierzam jeszcze w wakacje doczytać cały cykl.
Ho, ho! Już to widzę.
Proszę nie kpić.
Już to widzę.
Skryba ze Sieny, Outlander w średniowiecznej Sienie. O tej książce mogliście ją posłuchać na kanale, więc cóż, ja was tylko odsyłam do filmu, prawda?
Tak, odeślij do filmu.
No, może ty coś powiedz. Vlog czytaczowej już teraz. Kochani, poczuwam się w obowiązku do tego, żeby zapytać czytaczową, jaki mamy dziś dzień.
Lipiec, niedziela.
Który lipiec?
28.
Ile masz przeczytanej książki z wyzwania?
Zero.
Kiedy zamierzasz to przeczytać?
Zaraz?
Kiedy?
Zaraz?
No, zobaczymy.
Mam nadzieję, że się wyrobię. Mam 3 dni. 4. 4 dni. Zobaczymy.
No.
Uda mi się, duża czcionka jest. Zobaczcie, duża czcionka. Dam radę, obrazki są. Dużo gwiazdek jest. Szczerze mówiąc, bałam się tej książki, ponieważ Daniel mnie trochę, no, zaniepokoił, mówiąc, że metro jest dosyć ciężkie. I tak sobie pomyślałam, że może to jest kwestia tego autora, tego jak on pisze, stylu, ale może to jest po prostu kwestia gatunku książki, w jakiej jest napisana, no bo to jest zbiór opowiadań opowiadających o Rosji, o życiu w Rosji i o tym, co tam się dzieje. I uważam, że czyta się to całkiem fajnie, całkiem lekko, chociaż no niektóre opowiadania dla mnie są zupełnie niezrozumiałe, ale niektóre te, co zrozumiałam, wiem o co chodzi <laughs> i co tam się dzieje, są naprawdę świetne. Jedno opowiadanie bardzo mi się spodobało, to jedno chyba z pierwszych opowiadających o pracownikach pewnego wieżowca, gdzie oni tam remontują wieżowiec i tak dalej. I to, co się tam dzieje, to jest po prostu straszne. Straszne, naprawdę. <laughs> Jeśli to faktycznie tak jest tam w Rosji, to szkoda gadać. Musicie mi wybaczyć, że nie pokazuję swojego lica, ale jestem już wykończona, włosy mam przetłuszczone i wyglądam, jakbym nie spała przez tydzień, więc musi wam wystarczyć obraz książki. <laughs> Witajcie w Rosji. Jestem już po lekturze i właśnie ryciny w tej książce są świetne i to jest między innymi jedna z nich, przedstawiająca wielką kometę zbliżającą się do Ziemi. I ten rysunek jest w świetnym opowiadaniu. Naprawdę. I naprawdę uważam, no nie będę wam spoilować, ale uważam, że faktycznie tak by było, gdyby kometa zbliżała się do naszej Ziemi. Dosłownie, Rosja jest gotowa na to, żeby zrobić to, co zrobiła w tym opowiadaniu. Naprawdę. To jest naprawdę przegenialne i tego właśnie się można spodziewać po Rosjanach, no. <laughs> Naprawdę. Ta książka, te opowiadania są naprawdę świetne. Tak jak wcześniej mówiłam i tak jak mówiłam w podsumowaniu, Poza vlogiem. Są tu opowiadania, których ja nie rozumiem i chyba nie jestem w stanie zrozumieć ze względu na to, że mieszkam w Polsce. Nie znam mentalności rosyjskiej tak do końca. Właściwie w ogóle nie znam. Tylko tyle, co tam się słyszy i tak dalej, się czyta o Rosji. Ale niektóre te, co zrozumiałam, opowiadania są strzałem w dziesiątkę. Tak jak chyba było nawet na okładce napisane, są strzałem w dziesiątkę. Cała prawda o państwie Putina. No to jest prawda. Naprawdę polecam gorąco, bo to jest niezła dawka humoru, niezła dawka informacji. No i co mogę tu więcej powiedzieć? Ja jestem naprawdę bardzo mile zaskoczona i czytajcie, bo naprawdę warto. To jest moje wyzwanie jajkowe z zeszłego miesiąca, czyli witajcie w Rosji Dimiego Głuchowskiego.
Dmitrija!
<laughs> Dmitrija Głuchowskiego.
Dmitrija!
Jest to zbiór opowiadań opowiadających o Rosji, czyli o czymś nam zupełnie tak, można powiedzieć, obcym, bo czytając te opowiadania czujesz, jakbyś czytał o obcej planecie. Ten naród jest jak kosmici. <laughs> Naprawdę. Nie, no prawda jest taka, że jest dużo rzeczy, które czytając uświadamiasz sobie, ja pierdzielę, to możliwe w ogóle? Nie, no ludzie mogą takie rzeczy robić? What the fuck? Naprawdę, większość jest naprawdę świetnych, takim strzałem w dziesiątkę te opowiadania są, ale niektóre są kompletnie niezrozumiałe. Może dlatego, że ja jestem Polką, nie mam takiej mentalności rosyjskiej, nie mieszkam w Rosji, nie wiem, jak to faktycznie tam u nich się... No nie rozumiem po prostu Rosjan. No, prosta sprawa.
Jesteś Polką, nie rozumiesz Rosjan. Jestem bardzo ciekaw, jak zagraniczni podchodzą do Polaków. Mówią Polacy, nie rozumiem Polaków.
No właśnie, bo to jest takie bardzo mocno rosyjskie, no. Tylko Rosjanie pewnie wszystko zrozumieją.
Co ja mogę powiedzieć, że ja dopełniłem wyzwania czytaczowej, bo przeczytałem Wiktora Jerofiejewa Różową mysz. To jest bajka. Dosłownie wam przeczytam, co to jest. Niewielka czarodziejsko-polityczna powieść dla dorosłych ze szczegółowym opisem podwodnego imperium Cardna, napisana w imieniu 11-letniej rosyjskiej dziewczynki Marusi Mendelejewej. Tak, dziewczynka wchodzi na samo dno, można powiedzieć dno, gdzie tam są jakby zaświaty i tam odkrywa różne rzeczy związane z Rosją. To jest Rosja w krzywym zwierciadle. Można powiedzieć coś jak Głuchowski, jak Witajcie w Rosji. Jeżeli tę książkę przeczytaliście, to to was zachwyci. Jeżeli to przeczytacie, to to was zachwyci. Obaj autorzy są Rosjanami i obaj mają właśnie takie bardzo ironiczne podejście do tego swojego narodu, do mentalności rosyjskiej. To jest książka genialna, bo z jednej strony czyta się jak bajkę, jak faktycznie baśń. Mamy tutaj wszystkie takie baśniowe rzeczy, to co charakteryzuje baśń. Z drugiej strony nie mamy wątpliwości ani przez moment, że to jest dla dorosłych. To jest tak ironiczna, sarkastyczna książka, że ja byłem w siódmym niebie czytając to. A jeżeli mówimy o sarkastycznych książkach prześmiewczych niejako dla narodowości, no to tutaj mamy z polskiego podwórka Robert Szmidt, Toyland. To jest książka, której akcja dzieje się w kosmosie. Można powiedzieć, to jest książka, której akcja dzieje się jakiś czas przed pierwszym tomem Pól dawno zapomnianych bitew, czyli przed no, bardzo słynną operą kosmiczną, tak, space operą. Kapitalne, jak tu Robert Szmidt wyśmiewa niektóre rzeczy, cechy polskie, niektórych Polaków. Mamy tutaj nawiązania do pewnych słynnych polityków, do pewnych słynnych akcji, wydarzeń. Genialne science fiction w kosmosie z polskim motywem, z polskim tłem. Coś absolutnie niewyobrażalnego. A skoro jesteśmy przy Robercie Szmidcie, to też od razu odsyłam was do filmu o szczurach Wrocławia Szpital. To jest niby dodatek, ale to jest pełnoprawna powieść. Zombie Apokalipsa, PRL, 1963 rok, a czytaczowa powie, dlaczego jeszcze warto ten film obejrzeć, bo jakaż tam się okazja jawi.
W filmie organizujemy konkurs. Konkurs, w którym do wygrania jest udział w książce, najnowszej książce Roberta Szmidta, czyli w trzeciej części Szczurów Wrocławia.
Tak, w wielkim finale.
Można sobie zginąć w tej książce. Wystarczy wykonać bardzo, ale to bardzo proste i banalne zadanie. Czyli powiedzieć, co...
Nie! Co zrobić macie? Dowiecie się, jeżeli włączycie tamten film.
A no tak.
Tam jest wszystko powiedziane. Ty już byś tutaj... No, ja mogę ze swojej strony powiedzieć, że Robert Szmidt nie ma litości. Czytając Szczury Wrocławia widać, jak on uwielbia pastwić się nad ludźmi, nad swoimi czytelnikami, których z radością zabija. Także obejrzyjcie. Za głosem serca fantastyczny romans. Kocham, uwielbiam. Też obejrzyjcie sobie film. Mówiliśmy o tym romansie no w ostatnim odcinku, jakby na to nie patrzeć. Coś fantastycznego na wakacje, ale i nie tylko. On jest gwiazdą, ona jest jego fanką. Co z tego wyjdzie? No przekonajcie się, bo to nie jest tak sztampowe. I teraz moje wyzwanie czytelnicze. Zadziałamy z magią YouTube'ów, magią filmu. Teraz obejrzyjcie vlog, który na moment powstawania tego filmu jeszcze nie powstał, ale powstanie. Także znajdziecie w nim wszystko to, co mam do powiedzenia o tej książce. Kochani, jak dobrze wiecie, nie wyrobiłem się z przeczytaniem mojego wyzwania jajeczkowego w lipcu. To jest wina czytaczowej, tak. Także zobaczymy, czym ta książka mnie zachwyci. Mam nadzieję i mam ochotę, znaczy ochotę. Mam postanowienie, by przeczytać tę książkę za jednym posiedzeniem. I oby się okazała dobrą książką. Bo jeżeli się okaże złą książką, to będzie to finito. Koniec czytania wyzwań jajkowych. O. Tłumaczenie Mariusz Gądek, 1000 pięter, Katrin Magdzie. Męczy ta książka, nie mogę się wczuć w bohaterów, bo są przeskoki, tu jacyś bohaterowie, tam ktoś inny, różne trudne sprawy, historie. Czytaczowa w ogóle przyznała, że jej to przypominało trochę plotkarę i mam wrażenie, że to jest właśnie taka lektura, gdzie w otoczce świata przyszłości mamy biadolenie różnych osób, którym coś nie wyszło. Czuć klimat młodzieżówki, bo no, mimo że tutaj mamy bohaterów niby teoretycznie tam niektórzy być może są starsi, to jednak czuć klimat młodzieżówki.
I ja mam wrażenie, że autorka nie udźwiga przyszłości i nie udźwiga tych swoich bohaterów, którzy są bardzo teraźniejsi. Mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. Spać się chce. Człowiek pada, ale czytać trzeba. W ten oto sposób mój vlog powoli dobiega końca. Spać mi się chce. Plecy bolą. Dupa boli. Oczy bolą. Na szczęście przy końcu książka się rozkręca coraz lepiej. Im dalej w las, tym lepiej. Aczkolwiek odpowiadając uczciwie na pytanie, czy gdybym tę książkę czytał nie w ramach wyzwania, albo nie w ramach jakiejś tam, nie wiem, obowiązku, to czy bym ją czytał? Otóż pewnie po 50 stronach powiedziałbym: żegnaj kotku, nie chcę wiedzieć, co masz dalej w środku. No nie, no wyjątkowo nie wciąga. Albo to nie jest mój czas, albo to nie jest ta chwila, albo to nie jest ta książka. Ale dopiero gdzieś tam ostatnie 100 stron zaczyna wzbudzać we mnie jakieś drgnięcie serca. Wiecie, trup już ostygł, a zaczyna się reanimacja. Pytanie tylko, czy nie za późno. Ta książka była dla mnie drogą przez 1000 pięter. Także mogę powiedzieć szczerze i otwarcie, że fizycznie niemalże doświadczyłem, psychicznie, może nie fizycznie, doświadczyłem tego, o czym mówi tytuł. 1000 pięter. Czułem się, jakbym się wspinał właśnie od zerowego ku tysięcznemu piętru. Dlaczego? To jest historia, której akcja dzieje się w 2118 roku. Tak, 2118 rok. Mamy wielki tysiącpiętrowy wieżowiec, gdzie im ktoś jest wyżej w hierarchii, tym wyżej mieszka. Mamy oczywiście świat futurystyczny, przyszłość i problemy bardzo współczesne, czyli miłość, zdrada, niemożność bycia z ukochaną osobą, gdzieś tam jakieś trudne sytuacje rodzinne itd. itp. Można powiedzieć wszystko to, co znamy z autopsji z dnia dzisiejszego, a ubrane w otoczkę świata z przyszłości. 100 lat przed nami. Nie czuję tych 100 lat. Nie czuję, mam wrażenie, że autorka nie udźwignęła tematu, jeżeli chodzi o kreację świata przyszłości. To jest raz. Dwa, bohaterowie, było ich za dużo tutaj dla mnie, a niektóre te historie, losy nieciekawe. Ale koniec końców, mimo że męczyłem się z tą książką, koniec końców uważam, że to jest dobra książka. I podobała mi się. Prowadzi do fajnego finału, prowadzi do fajnego zazębienia się różnych wątków i to jest coś, co się chwali. Aczkolwiek nie powiedziałbym, żeby to była prosta lektura i z drugiej strony, żeby to była lektura wielce Jakoś pokazująca przyszłość. Od historyjka, która mogłaby się wydarzyć w czasach współczesnych bez ubierania fatałaszki przyszłości, bo ta przyszłość taka mało wyrazista. Jeżeli mamy 2019 rok teraz i wyobrażamy sobie świat za 100 lat, to na pewno nie wyobrażamy sobie czegoś takiego jak to, tylko czegoś zdecydowanie bardziej rozwiniętego, bo wystarczy spojrzeć, co się działo 100 lat temu. Jak wyglądał świat 100 lat temu. Więc ten przeskok technologiczny, zwłaszcza że teraz jesteśmy w erze rozwoju technologicznego, na pewno musi być większy. Chyba że świata już nie będzie. To wtedy postapokalipsa. A może i tak. W każdym razie dobra książka, ale męcząca. Tak, męcząca. No więc wiecie już, co myślę o 1000 pięter. Ja jeszcze nie wiem, co myślę o 1000 pięter, ale wy już to wiecie. Zobaczcie, jak jesteście dopieszczeni. Wiecie więcej niż autor filmu.
Żenada. Żenada.
No dobrze, żenada, żenada, ale teraz wróćmy do tego tematu z początku, skoro już żeśmy sobie wszystko omówili, wy możecie wyłączyć albo słuchać naszego biadolenia, bo żenada nie czyta. Czytanie ma być rozrywką. Czy ktoś umarł, bo nie przeczytałeś w tym miesiącu, w zeszłym miesiącu książki?
No tak. A ja nie wiem. Nie wiem, jak moje działania mają, wiesz, wpływ na innych ludzi.
No już efekt motyla, srotyla.
<laughs>
Efekt trotyla.
Efekt trotyla. No, prawda jest taka, że no nie trzeba czytać. Ja pierwszy raz, odkąd jest ten kanał, nie przeczytałam żadnej książki w tym miesiącu. Znaczy, no zaczęłam, mam już niewiele do dokończenia, ale no prawda jest taka, że całej książki nie przeczytałam. To jest niemożliwe. A jednak, a jednak.
Ale czytam dla rozrywki, a zatem co robiłaś dla rozrywki, jeżeli nie czytałaś?
Grałam w grę.
A nawet w gry i tutaj macie przebitkę na to, co czytaczowa robiła w ubiegłym miesiącu, wciągając mnie również w Crash Team Racing.
<laughs> W gry. Tak. Ale reklama.
Dlatego ja też nie skończyłem 1000 pięter.
No, no, no.
No.
Tak.
No nie, ale słuchajcie, kochani.
No.
Jesteśmy wszyscy ludźmi. I teraz zupełnie poważnie, już bez wygłupów.
Powaga.
Nie chodzi w czytaniu książek o to, że masz czytać, bo jak już czytasz, to masz czytać, bo jak nie czytasz, to jesteś gorszy. Nie chodzi o to, że o Boże, nie zasnę, bo nie przeczytałem książki. Normalnie to nie jest paciorek dla wierzących, że trzeba odklepać, zanim pójdziesz spać. Nie chcesz czytać? Nie czytasz. Chcesz grać? Grasz.
No.
Chcesz siedzieć do góry tyłkiem i pierdzieć? Siedzisz do góry tyłkiem i pierdzisz, pod warunkiem, że nikogo nie ma w pobliżu, komu mogłoby to nie pasować, tak?
O!
No.
Na przykład mnie.
Także kochani, to ma być zabawa i ja się bardzo cieszę, pomyślałem sobie, jak czytaczowa powiedziała, nie przeczytałam żadnej książki i sobie pomyślałem, możemy podejść poważnie do tego tematu.
Najpierw było ja pierdzielę. I co teraz? I co my teraz zrobimy?
A potem było, ty, zrobimy przerzutki z twoich gier. Tak, przebitki.
Ale nie chcę przerzutek z moich gier.
Będą przebitki z twoich gier. Właśnie teraz pokazuję, jak przegrywasz ze mną w Crash Team Racing.
Super.
<laughs> Kochani, jeszcze raz gorąco was zapraszamy do tego, żebyście wpadli 10 sierpnia do Bydgoszczy. Bezpłatny zlot, a będziecie mogli wygrać nagrody. Nie dość, że wchodzicie za friko, to jeszcze możecie wyjść z fantami.
Także warto, mam nadzieję, że warto, to czy warto ocenicie sami. Także my Was gorąco zapraszamy. A teraz subskrybujcie kanał. Jeżeli macie życzenie, wpadnijcie na naszego Patronite'a, możecie wesprzeć rozwój naszego kanału. Tymczasem my się z Wami żegnamy, zachęcając Was do tego, byście powiedzieli, co sami przeczytaliście w lipcu. Czy trafiło Wam się coś cudownego, czy coś kiepskiego?
Tak.
Dajcie nam znać. Trzymajcie się ciepło. Cześć!